Cześć wszystkim e, w następnym odcinku. W dzisiejszym odcinku otwieramy e, te Groota. E, kupiłem tylko jedno na próbę, jakie to będzie. Najwyżej zbierzemy całą kolekcję. Jak się to uda, no to otworzę to już. Idziemy to otworzyć. Zobaczmy, co dostaniemy. Ach. Kurczę, troszeczkę jest trudno z jedną ręką, bo muszę trzymać kamerę. Okej, tutaj mamy ten. Okej. Yy, no to już, już otwieram. Już się mam. Okej, mam tutaj całe. Teraz zobaczymy, co jest w środku. Ja nie wierzę, pudełko całe się. Po prostu otworzę to jak najbardziej mogę. Okej, zobaczmy, kogo mamy. A tak w ogóle zanim to otworzymy, to tutaj są takie. To zobaczymy, jakie, jakie dostaniemy. O kurczę, czek- czekajcie, wezmę nożyczki. Wróciłem z nożyczkami, tutaj wezmę moją prawą rękę. I wezmę... Okej, zobaczmy, kogo mamy w środku. Jakiego Groota dostaliśmy? Dostaliśmy surfującego Groota. I tak on wygląda. Kurczę, jest tutaj brzydko. To tak. Dostali, dostaliśmy jego. To super. To to wszystko. Ma główkę, rusza się jemu główka. To jak wam się spodoba, to zrobię więcej tego. To więcej kupię tych. To pa, to był tylko początkowe, żeby na próbę zobaczyć. Sayonara!